Cześć! W dzisiejszym filmie poznacie przepis na gulasz z polędwicy wieprzowej i dodatkowo przepis na surówkę z pora, która jest fantastycznym dodatkiem do głównego dania. Oba przepisy są łatwe i błyskawiczne w przygotowaniu. Mięciutkie, delikatne mięso z warzywami w sosie to idealny obiad na chłodne dni. Zaczynamy od pokrojenia polędwiczki na plastry. Oprószamy z obu stron solą i pieprzem. Przygotowujemy warzywa. Kroimy marchewkę, cebulę i paprykę. Na niewielkiej ilości tłuszczu rumienimy mięso. Nie musi być gotowe w środku. Nie smażymy mięsa za długo. Polędwiczce wystarczy krótka obróbka termiczna, inaczej będzie sucha. Na patelnię po mięsie wrzucamy pokrojone warzywa. Doprawiamy solą, pieprzem, granulowanym czosnkiem, słodką papryką, ziołami prowansalskimi i listkiem laurowym. Możecie użyć ulubionych przypraw do gulaszu. Dodajemy koncentrat i odrobinę musztardy. Zalewamy wodą lub bulionem. Kiedy warzywa będą prawie miękkie, dodajemy mięso i dusimy jeszcze kilka minut, aż wszystkie składniki zmiękną. W międzyczasie możemy przygotować surówkę z pora. Kroimy go w pół plasterki. Obieramy jabłka i marchewki. Ścieramy na wiórki.
Dodajemy do pora. Dodajemy natkę pietruszki, jogurt grecki, majonez i musztardę. Doprawiamy solą i pieprzem. Dokładnie mieszamy. Wyrazista, kremowa surówka z pora jest idealnym dodatkiem do mięsa. Gulasz zagęszczamy mąką ziemniaczaną rozmieszaną w małej ilości wody. Posypujemy natką pietruszki. Gulasz z polędwiczek wieprzowych jest gotowy. To wspaniała odmiana od tradycyjnego gulaszu wieprzowego. Jest równie smaczny, ale błyskawiczny w przygotowaniu. Do potrawy nie musicie dodawać warzyw wybranych przeze mnie. Użyjcie ulubionych lub tych, które akurat macie w lodówce. W gulaszu dobrze sprawdzą się też pieczarki lub ogórki kiszone pokrojone w kostkę. Do mięsa w sosie świetnie pasują ziemniaki, ryż lub kasza. Podajcie je z pyszną surówką i macie wspaniały, rozgrzewający obiad dla całej rodziny. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcje w kuchni kropka p l. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!